Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym materiale szkoleniowym firmy Kar-Group. W tej lekcji zajmiemy się budowaniem marki osobistej. Marka osobista to nic innego jak taka firma, jednakże która nazywa się Twoim imieniem i nazwiskiem. To Ty stajesz się ekspertem i jedynym guru do spraw rozwiązywania problemów Twoich klientów. Załóżmy, że Coca-Cola dostarcza smaczny napój, który rozwiązuje problemy swoich klientów. Czyli dzięki niemu Coca-Cola e, gasi pragnienie, pasuje do obiadu i tak naprawdę wprowadza fajny nastrój, więc rozwiązuje takie problemy. Jednakże nie oszukujmy się, że Ty, niezależnie czy będziesz firmą czy marką osobistą, również będziesz jakieś problemy swoich klientów rozwiązywał. No i budując markę osobistą, czyli budując wizerunek siebie jako eksperta, bardzo ważne jest to, żeby trzymać się określonych metod. W tej lekcji przedstawię Ci kilka z nich. Na początku musisz zdecydować, w czym jesteś naprawdę bardzo dobry. Musisz obrać pewien kierunek swojego rozwoju. I nie chodzi tutaj o to, że chcesz zostać grafikiem, ponieważ nisze w branży graficznej są naprawdę bardzo różnorodne. Możesz zostać specjalistą do spraw animacji trzy D, do tworzenia ładnych zdjęć, do edycji filmów, do tworzenia infografik. No, możliwości jest naprawdę bardzo dużo. W związku z czym tutaj bardzo ważne jest to, żebyś już dziś wybrał to, w czym jesteś naprawdę bardzo dobry. Sam rozwój jest równie, jest bardzo istotny. Jednakże nie wybijesz się na tle konkurencji, nawet w tej niszy, jeżeli nie znajdziesz swojego, takiej swojej unikatowej cechy, którą możesz zaoferować klientom. W związku z czym tutaj bardzo ważne jest to, żebyś przejrzał ofertę konkurencji i znalazł coś, czego do tej pory na rynku nie ma. Może to być, nie wiem, sposób obsługi klienta, może to być inna kreska, jeżeli jesteś grafikiem, może to być jakiś nietypowy program, w którym to tworzysz grafiki. Może to być dodatkowa usługa, którą po prostu dołączasz zazwyczaj do swoich podstawowych usług. Znalezienie unikatowej cechy, czyli tego, co wyróżnia Cię na tle konkurencji, jest kluczowe, ponieważ to właśnie to będzie Twoja karta przetargowa. To właśnie dzięki temu będziesz w stanie wyróżnić się na tle konkurencji, co sprawi, że klienci faktycznie będą chcieli wchodzić z Tobą we współpracę. Jeżeli chodzi o wyróżnianie siebie i marki, to bardzo ważne jest to, żeby zachować spójność. Chodzi głównie o to, że jeżeli już podejmujesz się, jeżeli znalazłeś tą swoją niszę, jeżeli znalazłeś to swoje U S P, to bardzo ważne jest to, żeby zachować spójność, czyli promować się na eksperta z wykorzystaniem U S P, jednakże we wszystkich kanałach komunikacji, które wykorzystujesz do rozmowy z klientami.
Więc niezależnie od tego, czy tworzysz posty na Facebooku, czy tworzysz stronę internetową, musisz wyróżniać siebie oraz samą markę, ponieważ jest to kluczowy element budowania biznesu. Możesz z profilu prywatnego, na przykład na Facebooku, zamieszczać jakieś ciekawe informacje na temat tej branży, jednakże nie zapominaj o tym, żeby obok stworzyć oficjalny fanpage Twojej marki, który to będzie jakby bardziej, no, czymś na pewno oficjalniejszym, czymś bardziej oficjalnym niż Twój profil prywatny. Weź to pod uwagę. Kolejna sprawa to sprawdzenie konkurencji. Na rynku istnieje wiele firm, ale równie dużo jest marek osobistych. Dlatego jeżeli chcesz stworzyć własną, to zauważ, w jaki sposób promują się inne marki osobiste, ponieważ różnice w komunikacji, jak i w budowaniu tej marki, w budowaniu strategii marketingowej są inne niż w przypadku budowania firmy. Tworząc markę osobistą, odpowiadasz za wszystko swoim nazwiskiem. W przypadku firmy odpowiada za efekt końcowy odpowiada kilka osób. Więc weź to pod uwagę i sprawdź, jakie najważniejsze elementy różnią markę osobistą oraz firmę, która działa w podobnej branży. Kolejna sprawa to wybranie kanałów. Jeżeli chcesz promować się w internecie, to wybierz co najmniej, ale maksymalnie cztery kanały, za pośrednictwem których będziesz dzielił się z klientami swoją wiedzą i swoimi materiałami. Im więcej, tym więcej pracy dla Ciebie i tak naprawdę będziesz przepalał swój czas i budżet na reklamę, która w rzeczywistości może nie zadziałać. Bardzo ważne jest to, żebyś zadbał przede wszystkim o media społecznościowe, głównie Facebook, kolejno stronę W W W, YouTube, podcast i mailing. To za ich pośrednictwem można stworzyć jakby najtrwalszą relację z Twoim klientem. Nieprzypadkowo social media, takie jak Facebook czy Instagram, podane są na początku, ponieważ ich udział w budowaniu marki jest niezwykle istotny, jednakże wszelkie reakcje, wszelkie interakcje, które wchodzisz z klientami właśnie tam, nie mają faktycznego przełożenia na decyzje zakupowe. A mailing, który wymieniony jest tutaj na końcu, jest takim miejscem, gdzie to faktycznie możesz sprzedawać. W związku z czym, jeżeli nie wiesz, jakie kanały wybrać, to przede wszystkim profil na Facebooku, strona W W W, która ostatecznie na pewno Ci się przyda, niekoniecznie na początku twojej, twojego budowania Twojej marki osobistej i oczywiście mailing, czyli rozbudowywanie bazy klientów, ponieważ to tam można nawiązywać bardzo intymne relacje.
Kolejna sprawa to pewien plan, czyli schemat, który umożliwi Ci rozbudowywanie i egzekwowanie, jak i analizowanie, czy osiągasz wymierne efekty. Do tego zadania możesz wykorzystać takie narzędzia jak Asana bądź Trello. Są to programy, które ułatwią Ci zaplanowanie każdego kolejnego dnia, jak i ewidencję projektów oraz plików, którymi będziesz się w swojej pracy zajmował. Jeżeli chcesz budować swoją markę na zasadzie kilku, wykorzystania kilku kanałów, to wykorzystuj tą samą treść. Jeżeli tworzysz jakiś artykuł na swojego bloga, to jak najbardziej potnij go na kawałki i wrzuć do mediów społecznościowych. Wykorzystując tę samą treść, jesteś w stanie zachować spójność, a to bardzo istotne w budowaniu wizerunku eksperta. Jeżeli się czegoś podejmujesz, to rób to do końca. To bardzo ważne, ponieważ konsekwencja działań przekłada się na faktyczne zaangażowanie grupy odbiorców. Jeżeli podejmujesz się jakiegoś sposobu promocji, bądź chcesz wzbudzić zaufanie Twoich klientów, to działania krótkofalowe nie przyniosą tutaj skutku. Planuj na dłuższą metę i doprowadzaj każdy projekt do końca. Jeżeli już planujesz jakieś działania, to pamiętaj o tym, żeby opisywać je jakimiś czynnikami, za pośrednictwem których będziesz w stanie zmierzyć te wyniki. Dopiero wtedy będziesz widzieć, czy jest progres, czy tego progresu nie ma. Jeżeli go nie ma, to warto coś zmienić i w taki sposób się rozwijasz. Dobra, liczę na to, że już teraz wiesz, jak z grubsza budować markę osobistą. Liczę na to, że te materiały są dla Ciebie bardzo merytoryczne, ponieważ wydaje mi się, że mówią one wprost, co robić, a czego unikać. Z tego miejsca zapraszam Cię do oglądania kolejnych materiałów.